Dzisiaj jesteśmy w kuchni, będę robił z żabką sałatkę z makaronem ryżowym. Już jest wszystko przygotowane, ale zanim to zrobię, chciałem się pochwalić, co dostałem właśnie od żabki na dzień ojca, na dzień taty. Takie właśnie białe skarpetki, własnoręcznie pomalowane przez żabkę. Tak wygląda jedna skarpetka, a tak wygląda druga skarpetka. No całkiem nieźle, co nie? No ale teraz już zabieramy się do dzieła. Wołam żabkę i jedziemy. Żabo! Dzień dobry, dzień dobry, Krzysztof Rapanujo Bobylowski się kłania. Witajcie, witajcie serdecznie na moim kanale. A dzisiaj z cyklu Kuchnia dla laików zrobimy sałatkę z makaronem ryżowym, więc serdecznie zapraszam. Witam Cię serdecznie, Żabciu.
Cześć.
Bardzo się cieszę, że jesteś po dłuższej przerwie, ale nadarzyła się okazja, że już zaczęłaś wakacje i możemy razem podziałać w kuchni. Prawdaż? No to co? Jedziemy.
Tak.
I może teraz tak, żabko, szybciutko powiedz, co będzie nam potrzebne do przygotowania tej sałatki.
Tak.
No, opowiadaj.
Rzodkiewka.
O, rzodkieweczka, tak jest.
Ogórek.
Ogóreczek, piękny ogóras, ogórek.
Pieprz.
Pieprz.
Papryczka.
Papryka, tak jest.
Sól.
Tak jest. A ode mnie po prawej stronie mamy szczypiorek, szynkę, kukurydzę, ser żółty tarty i na koniec jeszcze użyjemy
Majonez.
majonezu. Właśnie tak. I oczywiście nasza główna bohaterka, czyli makaron ryżowy. My już go ugotowaliśmy. I żabciu, chciałem Ci zaproponować zabawę. Rzut rzodkiewkami do garnka. Przyjmujesz wyzwanie?
Tak.
No to zaczynamy. Takie szybkie zawody z tej odległości będziemy rzucać tam, to znaczy tutaj do tego garczka po 3 rzodkieweczki. Dobra, żabciu, zaczynamy zawody. Ty masz 3 rzodkiewki, ja mam 3 rzodkiewki. Dobra, rzucamy. I aj, nie wpadło. I teraz tata. Aj, 1-0 dla taty. Teraz żabka. Żabciu, rzucaj.
No. Aj! 2-0. Będzie czy nie będzie? Jest! 2-0 dla taty i teraz żabka? Jest! 2-1. No i tata już wygrał, ale jeszcze spróbuję trzeci raz rzucić i... Jest! Wygrałem! Dobra, żabciu, ale bierzemy się jednak za sałatkę, ok? Nieważne kto wygrał, nieważne kto przegrał, najważniejsze, że robimy razem sałatkę, tak? O, właśnie tak. I może tak szybciutko powiem, co teraz robimy. Ogórek, rzodkiewkę, paprykę i szynkę kroimy w drobną kostkę. Szczypioreczek będziemy siekać, też go tam drobno kroić. Dodamy ser żółty, dodamy kukurydzę, popieprzymy, posolimy i na koniec z majonezem to wszystko wymieszamy. Dobra, żabciu, wszystko umieściliśmy do naszej, w sumie do naszego garczka. Już miałem mówić do miseczki, ale to jest garczek. Teraz co na koniec robimy? Pieprzymy. Żabciu, proszę bardzo. Tak jest. I jeszcze troszeczkę. Tak jest. Proszę bardzo, sól. Solimy. Tak jest. Za chwilę będziemy dodawać, no nie wiem, jakieś 3-4 łyżki, tudzież może 5 łyżek majonezu. Wymieszamy to i pokażemy Wam efekt końcowy. I proszę bardzo, tak się prezentuje nasza prosta sałatka z makaronem ryżowym. Żabciu, powiedz szczerze, czy Ci smakuje ta sałatka?
Tak.
Smakuje, a coś więcej możesz powiedzieć?
Tak, mi bardzo podobało się.
Podobało Ci się, jak kręciliśmy filmik, tak?
Tak.
No to się tata bardzo cieszy. No to co? My się powolutku będziemy z Wami żegnać. To był Krzysztof Rapanujo Bobylowski i mała Bobyloska, zwana Żabką.
Tak.
I co? Żegnamy się.
Tak.
Do widzenia, na razie.
Widzenia się.
Cześć!
No, jest 18:05. Tylko chciałam jeszcze efekt końcowy pokazać. No. Sałatka, efekt końcowy. Ja spróbuję ją. Bardzo, bardzo dobra. Dobra. Pa, pa.